A powiedz mi, dlaczego ty powiedziałaś takie kontrowersyjne słowa, żeby w tańcu zostać mistrzem, trzeba pracy, talentu, cierpliwości, pieniędzy i poparcia politycznego.
Tanecznego.
Tanecznego.
Politycznego.
Politycznego.
Co to znaczy?
Wiesz, kiedyś było tak, że bardziej ręka rękę myje, tak, że Że mieliśmy na przykład układy, na przykład...
Nie rozumiem.
Znaczy ja myślę, że największym problemem jakby w tańcu jest to, że trenerzy nasi są zarówno sędziami, jak i trenerami.
Tak. Tak.
Okej.
I w tym momencie to tworzy pewnego rodzaju...
Czyli tworzy się układ.
Dokładnie.
Mafia.
Tak, i tych układów musisz mieć teraz bardzo dużo i wszyscy chcą
Tak jest.
Układ ze wszystkimi tak naprawdę.
mieć za to pieniądze.
No co ty?
I na przykład jeżeli nie masz tak dużo pieniędzy, w sensie rodzice czy tam sam, no to nie masz szansy się
No to ciężko ci o sukces w tańcu.
A wy jesteście w układzie?
pokazywać.
Ania, ty jesteś w układzie jakimś?
No właśnie nie, nie jestem w układzie żadnym.
Nie jest.
Ja byłam w układzie.
Byłaś w układzie?
No.
No i co to znaczy, że co?
No, że mogłam sobie zrobić karierę taneczną.
Ja nie byłam.
I co?
No i zrobiła.
Ale nie, ale nie.
No i jest tańczy z gwiazdami, no. No i tańczy.